Cześć wszystkim, niedziela, godzina 12:00. No właśnie, myślę, że dość ciekawy materiał, dlatego że w czasach, kiedy musimy troszeczkę posiedzieć w domu, a niektórzy w garażach, dobrze by było przedstawić nowy projekt, który będzie się rozgrywał na arenie Wrocławia, a mianowicie to, co tu widzicie, czyli no właśnie 4.0 V8 286 koni oraz implementacja tego do BMW E30. W dzisiejszym odcinku przedstawię Wam zamysł projektu, dlatego że to nie jest tylko swap silnika, to jest, tak jak widzicie, przede wszystkim przywrócenie karoserii, blacharka, lakierka, odnowienie wnętrza. Właściciel na początku miał dużo jakichś swoich planów, natomiast zbyliśmy go z tropu, bo szczerze, E30, piękne samochody, jeżeli chodzi o kupetę i... Prawda? Nie? Stasiu też się skrzywił od razu. Lecimy jak najbardziej klasyką, czyli odrestaurować wszystko, zrobić taki troszeczkę pazur, dlatego że i multimedia, i wszystko będzie robione po kolei, więc postaram się wraz z Tomkiem, właścicielem M4K Garage Wrocław, aby te relacje były bardziej syte. Natomiast dzisiaj bardzo jestem ciekaw jednej rzeczy. Chcemy otworzyć cały motor, rozebrać go, dlatego że on ma być troszeczkę wzmocniony. Z tych 286 koni chcemy zrobić koło 300 bez zaturbiania, więc tutaj czysta mechanika pojazdowa wejdzie do gry. Chłopaki mi tutaj pomogą, dlatego że kiedyś w odcinkach mówiłem Wam, że branie takich silników nie wiadomo skąd, nie wiadomo jak, kończy się różnie. I tutaj mamy dość dobry przykład. Zobaczcie, na samym początku. Okazuje się, że pierwsze problemy, to już chłopaki wczoraj czyścili, zaczynają się z wiązką. To wszystko gdzieś leżało w wilgotnym miejscu, piny były zaśniedziałe, brakuje trochę peszli, trochę kabelków trzeba tutaj porozwalać, więc myślę, że nie jest to pierwsza V8, którą rozbieram. Zresztą chyba dobrze pamiętacie projekt Smoczycy, więc zróbmy to, zróbmy sekcję zwłok, jak to profesor mówi, i zaczniemy od tego. No i potem jeszcze zrobimy unboxing tego samochodu, co tam się w nim dzieje, więc zobaczymy. No, tak. Natomiast widzę, że ktoś już zadbał o to, żeby auto było na zawieszeniu gwintowanym. No ale dobra, to może zacznijmy od silnika i zostańcie do końca odcinka, dlatego że na końcu mamy dużo fajnych okazji, rzeczy, które prosiliście, których nie było wcześniej w okazjach Allegro, Progitecha, CarVerticala, Mubi, wszystko jakoś tak w niedzielę zrobimy, żeby było weselej, żeby nam troszeczkę tutaj pomóc. No i może będziecie też mogli pomajsterkować dzięki temu sami przy domu, więc zacznijmy od rozebrania tego silnika, a Stasiu zrobił ładną prezentację.
No właśnie, kupowanie używanych silników. Zobaczcie. Ależ to Bawaria musiała w tamtych latach pięknie kłaść fugi. Prawie że maszynowo, rzekłbym. To jest raz. Dwa. Wszystkie. Zobacz tu, Stasiu. Część gwintów jest poprzeciągana. Jakieś ponasmarowania. Więc mimo że cewki, zobaczcie, wygląda na ori wszystko, bo BMW, BMW, to jednak ktoś sobie różnie z nimi radził. To jest to, czego najbardziej nie lubię w tego typu projektach, jak rzeczy są używane, bo to, że trzeba zrobić remont pieca, spoko. Ale teraz nowe szpilki, nowe to i kompletacja elementów z lat 90., z początku lat 90. czasami jest ciężka, natomiast zaraz ściągniemy głowicę, zaraz jeszcze płaszcze wodne i zobaczymy, co nas czeka w środku, bo jak tak spojrzycie, zobacz Stasiu tu, to to źle nie wygląda. Tu zawory, wszystko na pierwszy rzut oka fajnie. Natomiast ja miałem sytuację, ci co kojarzą Instagrama, jak otworzyłem sam, a tam pływało wszystko. Kto pamięta film z moim E34, kiedyś ściągnąłem tą pierwszą miskę, a tutaj wisiały gluty silikonu jak rękawy szaty czarodzieja. No właśnie, jeden update, ten silnik jednak jeździł w tym samochodzie i tego nie wiedziałem, teraz już wiem. Zobaczcie, co zaczynam znajdować w misce. Jesteśmy bardzo ciekawi, co tu się wydarzyło się. O, zobaczcie tu, Stasiu. Coś tu się mieli. Nie wiemy, co nam się mieli. Może elementy rozrządu nam się mielą. No musimy to zobaczyć, więc zaraz ściągamy dół i zaraz głowicę i tłoki. Powiem wam, wygląda to tak... O! O! Ty widziałeś? Zobacz. O! To coś odpadło. <laughs> O!
<laughs> Czekaj, ja się przyjrzę, co w tej misce pływa jeszcze. <laughs> No dobra, nie heheszkujmy, rozkręcajmy. Zobaczcie, jak ktoś ambitnie tutaj w ogóle podchodził do sprawy wcześniej naprawiając. Nie wiem, o co chodzi i chyba nie chcę wiedzieć. 2 godziny, dwóch chłopa, no dobra, w porywach trzech. Motor rozebrany i powiem wam, jestem bardzo mile zaskoczony, bo ostatnio bardzo dużo tych silników remontujemy we wszystkich oddziałach. Pierwsza rzecz, która mi się rzuciła w oczy, nic się nie dzieje z tłokami. I teraz do czego dążę? Jeżeli ktoś jest w temacie, to wyobraźcie sobie, że silniki typu boxer, silniki typu V, w momencie, kiedy mają rozchylenie, pracują w tej płaszczyźnie, grawitacja robi swoje. Zatem część tłoka, która grawitacyjnie się opiera, zawsze jest mocniej podtarta, tutaj nic się nie dzieje. Jeżeli chodzi o same panewki, tutaj mogę Wam, spróbuję wyjąć, dobra, rozkręcę Wam. O. Nie wiem, skąd ten syf w misce olejowej był i czym to było spowodowane. To są jeszcze, ale to bardzo jeszcze delikatne ślady podtarcia. Natomiast sama panewka, można by spróbować zmierzyć, ale myślę, że jest jeszcze w połowie swojego życia. Niech świadczy o tym górna część. Wał, czyli to, co kosztowało mnie najwięcej w moim silniku, jeżeli robiliśmy remont. Nie nosi żadnych elementów podtarcia. To wszystko trzeba oddać do zwymiarowania, natomiast nigdzie nie został podtarty, zatarty, nic się nie działo. Myślę, że problemem dość dużym będzie sama w sobie pompa oleju. Jak ją znajdę? Znajdę, widzę już ją. Tu się mogło coś dziać nieprawidłowego, dlatego że widzieliście, a może Stasiu daj tą przebitkę, łańcuch, który chodził. On był strasznie luźny, też nie wiem, skąd tego typu uszkodzenia są na pompie, więc pompę będzie trzeba rozebrać, zobaczyć, co w środku się działo. I teraz na przykład czasy, które nigdy w motoryzacji nie wrócą. Zobaczcie, jak wyglądają zębatki po niewiadomym przebiegu, ale myślę, że co najmniej 30 latach życia, prawie 30 latach życia, się nic z tym nie stało. Łańcuch główny też nie nosił śladów wyciągnięcia. Jeden napinacz troszeczkę stał.
Dla przykładu nowe BMW 3-litrowe diesle, 2-litrowe diesle, to tam po 100 tysiącach to wszystko jest wytarte gorzej niż moje czoło. A zobaczcie, nic. Nic na ślizgach, nic na prowadzeniach. Teraz bardzo ważna rzecz, bloki. Z blokami w tych silnikach był taki problem, że Niemcy swego czasu bardzo mocno eksperymentowali. Jednostka 4-litrowa V8, bo jeszcze była potem rozwinięciem, było 4.4, bo był system Vanosa dołożony, zmiennych faz rozrządu. Natomiast eksperymentowali dlatego, że po pierwsze robili wszystko za melinią, żeby było jak najlżejsze. Po drugie, bawili się z powłokami i kryciem cylindra nikasilem. I teraz gdyby spotkała nas sytuacja, że się zatarły nasze cylindry, to remont takiego silnika klasyczny byłby nieopłacalny, dlatego że trzeba by tulejować, włożyć specjalne tuleje, kryć to nikasilem, żeby to było zgodnie ze sztuką. Natomiast w wersji Made in Poland, i to robią chłopaki od tuningu nieraz, jeżeli byłyby zatarte, tulejują, robią tuleje, żeliwo wsadzają i zmieniają pierścienie odpowiednie do żeliwa. Natomiast w tym przypadku blok, zobacz Stasiu, się nic nie dzieje. Te wszystkie struktury, które tu widzicie, krzyżowe, to są jeszcze ślady honowania. To wszystko jest fabrycznie śladami honowania, więc wydawało się, że silnik jest w stanie nieciekawym, a finalnie okazało się, że jest w stanie dość ciekawym. Przejdźmy jeszcze do głowic. Same głowice, jak widzicie, poza delikatnym, naprawdę to jest delikatny nagar, to nic im wielkiego nie dolega. Nie ma tutaj jakichś śladów dziwnych odbarwień, tak czasami w niektórych unboxingach silników widzieliście, nic tu złego się nie dzieje. Uszczelki prawdopodobnie to jeszcze jest wszystko fabryka, uszczelki pod głowicą, więc nie powinno być źle. Poleci to do Topmara, chłopaki z Topmara już wiedzą, jak się tym zająć. Troszeczkę przebudujemy te głowice, żeby były bardziej wydajne, chociaż BMW naprawdę jest genialne, jeżeli chodzi o budowanie głowic. I a propos silnika od Ferrari, który zaraz będziemy składać, to też jest dość skomplikowana głowica w porównaniu do rzeczonego silnika. Natomiast, no co Niemcy potrafią, to Niemcy potrafią. Niepokoją mnie jeszcze takie rzeczy. Te wszystkie kawałki metalu to mogło być właśnie jakieś niechlujstwa, zaniedbania, bo to jest miska olejowa z dwóch części złożona, więc to wszystko może wynikać z jakiegoś niedbalstwa wcześniej, uderzeń młotkiem czy innych. Przejdźmy do tematu samego samochodu i porozmawiajmy. Co do samych przeróbek silnika nie mam jeszcze pomysłu, dlatego że można pokombinować z wałkami, można pokombinować z dolotem, dograć te kilkanaście koni to jest akurat najmniejszy problem, natomiast myślę, że ekipa tutaj sobie doskonale poradzi. Zresztą będę to zdalnie koordynował.
Plany. Przede wszystkim zmiana koloru, przede wszystkim pełna blacharka, lakierka, tym czym my się nie zajmujemy, więc no tutaj Wrocław ma troszeczkę łatwiej, bo ma zaprzyjaźnioną firmę, która takie usługi czyni. Ja takiej firmy na Pomorzu niestety nie mam. Z wiadomych przyczyn, jak pamiętacie mojego Superba, jak był 3 razy poprawiany lakier. Przede wszystkim auto ma być, mimo dość dużej mocy, bo 300 koni na takiego małego chrupka to jest bardzo dużo, ma być użyteczne, więc na pewno i zawieszeniówka, na pewno wizualizacja się nie zmieni, więc wizualizacja co najwyżej się poszerzą nam troszeczkę nadkola, bo taki pakiet jak tutaj był proponowany, ten poszerzający, to jest fajne. To jest fajne do driftowozu, jak na przykład Paweł Grosz miał dzika, jeszcze jak dzik był zielony i występował u mnie 4 lata temu, już czas na Tuning Made in Poland, chyba w drugim odcinku, jak się nie mylę. To byłoby fajne. Ja uważam, że to już jest klasyk i no skoro nie miał oryginalnego silnika, jak został zakupiony, zesłapowany, no to pójdźmy tą stroną, tylko naprawmy to wszystko i tyle. Z ciekawostek jeszcze, zanim przejdziemy do podsumowania, jeszcze porozmawiamy o wnętrzu i multimediach. Pamiętajcie, że kiedy kupujecie samochód, to cały czas obowiązuje promocja i mamy w opisie, macie link do CarVerticala, czyli takie badanie numeru VIN przed zakupem pojazdu. Robi się to z reguły w dość świeżych autach, bo często piszecie, że łysy, ja sprawdziłem moje 20-letnie auto i tam wiele nie wyskoczyło. No wiele nie wyskoczyło, bo dopiero od kilku lat te systemy ubezpieczeń, cepiki, to wszystko się połączyło. Zobaczcie, przykładowy raport wygląda tak. Wpisujecie numer VIN, możecie przejrzeć historię pojazdu, zdjęcia, szkodowość, wypadkowość. Cena po rabacie 10% 30 parę złotych, myślę, że nie jest duża, więc przejdźmy dalej. Właśnie, zanim podsumuję całkiem wszystko, jeszcze przejdźmy do okazji Allegro, bo w nich dzisiaj wiele. Zestaw w okazjach Allegro, o który prosiliście, czyli takie podstawowe rzeczy, jakimi są chociażby kobyłki, dzięki którym możecie bezpiecznie podnieść samochód. A żeby go podnieść, to chociażby trzeba mieć podnośnik, więc myślę, że taki zestaw w okazjach powinien się Wam wklepać, bo no to są Wasze decyzje, więc też chciałbym, żebyście pisali w komentarzach, co następnego w okazjach. My z ekipą z Allegro, mimo trudnego czasu i tak zwanych home office, postaramy się podobierać dla Was. Cena spada od 12:20 i dodatkowo macie jeszcze jeden link. Pamiętacie mierniki lakieru Progitech? No właśnie, specjalnie dla Was raz w miesiącu jest promocja na te wszystkie mierniki, żebyście mogli spokojnie zakupować samochody i badać je przy zakupie, czy nawet ze znajomymi chodzić, więc też macie link w opisie. No i co? No właśnie, do podsumowania jeszcze należy dodać, że Właściciel chciałby zrobić wnętrze na klasyka połączone troszeczkę z nowoczesnością, czyli adaptacja kierownicy ze 46, sterowania radiem. To wszystko jest wykonalne i tutaj mamy dobrego elektronika, który będzie to ogarniał. A myślę, że następne odcinki będą już ze składania motoru. Zrobimy, myślę, 4-5 odcinków. Tutaj z Tomkiem rozmawialiśmy. Tomek też się postara coś ponagrywać, więc to tak ciężko jest, wiecie, tu jeden projekt pilnować, tu drugi projekt nagrywać. No nie rozdwoimy się ze Stasiem, więc Stasiu może zmienić kadr, bo ja wstaję. Kończąc, prac blacharskich tutaj na szczęście wiele nie ma, bo nie jest to chrupek, który wymagałby reanimowania. Klatka raczej też nie będzie wjeżdżać, więc tyle. Kochani, jeżeli nudzimy się w tym czasie, kiedy stało to, co się stało i musimy wszyscy z tym walczyć, odpaliłem jeszcze na prywatnym kanale Michał Jesionowski vlog, vlogi. Postaram się Was może w tym roku troszeczkę wprowadzić w świat quadów, takich endurowych, crossowych. No takie zabawki, miałem takie zajawki, teraz dalej mam tą zajawkę, więc no będzie tak po kolei troszeczkę będziemy przemycać takich rzeczy. No i tyle. No, na Miłośnikach dzieje się. Powstał nowy kanał, o którym Wam powiem niedługo, zobaczycie, związany z detailingiem, związany z taką formułą dbania o samochody. Ja nigdy Was bym nie nauczył, jak polerować lakier, bo się na tym nie znam, ale mam przyjaciół, którzy się na tym znają, więc powstał kanał Miłośnicy Detailingu by M4K. Kto go znajdzie na YouTubie, niech sobie subskrybuje. Na razie nie linkuję. Zaraz wjeżdżamy z odcinkami. No i podstawy wrappingu też tam będą, czyli oklejania samochodu, więc myślę, że taka forma zrób to sam, której niekoniecznie mam ochotę przemycać. Tyle. Niedziela. Dla mnie czas kończy się, jeżeli chodzi o to, muszę wracać do Gdańska, na Pomorze muszę wracać. Pamiętajcie jeszcze, w opisie filmu macie link do mubi.pl, czyli jeżeli kończy Wam się OC, a to niestety nieubłaganie nam mija co roku, to macie porównywarkę ubezpieczeniową, w której wpisujecie swoje wszystkie dane, wyszukujecie najbardziej korzystną ofertę, jaka Wam się pojawi. Jeżeli Wam się ta oferta podoba, klikacie i na ten link, który jest w opisie, wraca Wam, jeżeli zakupicie taką polisę, 150 zł. Promocja wiecznie trwać nie będzie, tym bardziej w dzisiejszych czasach, więc koniecznie sprawdźcie to i tyle. Podobało Wam się taki luźny odcinek? No, luźny, no co mam powiedzieć. To kciuk w górę, udostępniamy i do zobaczenia w piątek. No, powoli wracam do mechaniki, bo trochę nam się zluzowało na warsztatach, więc... Aha, warsztaty pracują. Wrocław, Kościerzyna, Szemud mają się dobrze. Mamy po prostu zaadaptowane do obecnej sytuacji budynki, kontakty z klientami ograniczone, ale auta naprawiane, więc jak coś to wbijajcie. Trzymajcie się, cześć! Myślę, że będzie to materiał, który Was zadowoli. Nie, coś tak kurwa poszło nie tak. Pamiętacie czujniki, czy czujniki? To. Jeszcze raz.